Siemano widzowie, robimy dzisiaj challenge. Możemy grać, gramy w Squad Busters, ale możemy grać tylko z postaciami z Brawl Stars. I celem tego odcinka jest poznanie, czy da się dzisiaj grać w tą grę tylko tymi postaciami z Brawl Starsa, czy nie da się. Jestem teraz tego ciekaw. Lecimy z pierwszą gierką, gramy trzy gierki, żeby się przekonać. No to gobliny, szabrowniki. Nie lubię tego trybu. Według mnie najgorszy. Nie, dobra, królewskie duchy to jest najgorszy tryb, ale tego też za bardzo nie lubię. To raczej nie będzie łatwe. Dobrze, kogo mamy? Ja! Król barbarzyńców był. Ja już nie będę tego komentował. Jeśli teraz pewnie będzie dawało mi hiperszczęście na epickie postacie. Ale oprócz epickich postaci z Brawl Starsa pewnie. Tak zawsze jest. Mam piąte. Nie. Nie da się. Dajcie może. Colt. Dobra, lecimy. Colt. Na szczęście mogę odświeżać, więc jeśli nie da mi żadnej postaci z Brawl Starsa, no to mogę odświeżyć, ale nie wiem, czy mi starczy. Wiedźma. Wiedźma była. I medyk. I będę komentował. To i bo weźmę. W sumie to nie wiem, jak się nawet na szóstym miejscu otrzym. A trzecie? Jak mam trzecie? W ogóle mam na fuzji bo, ale to mi raczej tak. Jak mam drugie? Jak ja mam drugie? 100% upadnę. Bo no trzecie i teraz będę miał pewnie niedługo ostatnie. Czwarte. Pierwsze? Nie. Ja upadnę. Niemożliwe. Niemożliwe. Upadnę. Bo. O! Co? Dobra, nie, ja upadnę. Ja upadnę. Zostały 2 minuty gierki. Ja tego nie utrzymam. El Primo. Miałem Hard Raidera, ale co tam? Colta. Mam fuzję do Colta, bardzo dobrze. Jeszcze tego szkieleta trzeba. Pierwszym. Ja. Ej, nie. W sumie ja nie upadnę. A, bo ja pewnie teraz wykrakałem. No tak. Pewnie teraz wykrakałem. I będę miał ostatnie.
Dobra, w sumie będę miał trzecie, tak zostanie. No właśnie, nawet takie miejsce będę miał. Za darmo chesta mam. No dobrze, otwierzyłem, miałem postacie, wiem, ale chciałem mieć szansę, wiecie, mieć lepsze jakieś. Bo lepsze ty... Nie gadaj, że ja to... Nie, to jest tyle ludzi, oni mnie zabiją. Ale jak ja mam... Tak, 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 zginę, zginę. Odśwież. Bo. Jezu, nie no, jakie postacie mi daje? Ja sobie bym raczej to wygrał. Odśwież. Daj na Mike, nie no. Nie da się grać. Tą grę nie. Max, o Max. Ale dlaczego Max mi nie daje częściej? To jest moje jedyny epicki... Znaczy jedyna epicka postać. Już mi się pomyliło z zadymiarzami. Jedyny zadymiarz. Jedyna postać. Inaczej się mówi. Dobra, mniejsza. Szóste miejsce, siódme. Wiedziałem, że upadnę. Wiedziałem. Dynamike, to już mi nic nie da. Widzicie, ile oni mają gemów? A ile ja mam? Czy pewnie teraz jeszcze, no, o ósme. Nie da. Na razie moja opinia jest taka, że się nie da grać. Z tymi innymi... Dobrze. Z innymi postaciami z innych gier też, dobrze. Dlaczego mój cały czas dobrze? Dobra, nie wiem. Skrzynka. Jak zwykle kupa. Barbarzyńca, może mogę coś ulepszyć, jakieś misje. Ja mało mam w składa, dlatego jeszcze mam tą misję. Tutaj otwieramy piniatę. Oczywiście padnie. O! I no też szkoda, że jedno. Bo teraz na to ODC się przyda. No dobra, to już chyba będziemy klikać ready. Tak, klikajmy już ready. Zobaczymy, jaki tryb nam teraz da. Jeśli da podmianę, to to może być ciekawe z podmianą. O nie, no to. Jakiś klasik, bo to i tak to prawie nic nie robi. Colta bierzemy. Tutaj tak na początku, ale raczej będę miał słabe miejsce. Nita, o! Nita, Nita. Nita, Nita. Dobrze. Teraz Colt. A w sumie odświeżyłem ich, bo opłacało się odświeżyć. Piąte. Drugie. Pierwsze. Chodźmy, bo weźmy.
Tego typa. Dojedźmy go. My go zabijemy. Na S. Dobrze! Teraz no już weźmy tego kolta. Może tego typa też dojedziemy? Nie sądzę. On ma tych barbarzyńców, co mają furię, czy co to w ogóle jest włączone. Weźmy sobie Believe. Ja nie wiem, jak mam pierwsze miejsce, widzowie. Tutaj trzecie. No dobra, po co ja w ogóle o tym mówię? Ja od razu spadłem, jak to powiedziałem. Na trzecie. Przed chwilą miałem nawet czwarte. Tutaj. A odśwież, bo... Dobra. Drugie miejsce. Za minutę będzie kopalnia otwarta. Ale i tak raczej to mi za bardzo nie... O, Max! No to mogę to nawet wygrać. Jeśli da mi jeszcze 3 max, to będę chociaż w top 3. Tak mi się wydaje. B, B, B. Ej, nie, bo ja zginę. Hej! Nie! Nie, no, nie żartujcie sobie, nie lećcie na mnie tak. Okej. A nie, no, busted. Nie da się grać na razie. Na razie uważam, że się nie da grać tylko postaciami z Brawl Starsa. To jeszcze skrzynka, rzadka i tak pewnie nic nie wyleci. Dynamike. Będę mógł go ulepszyć? Chyba będę mógł. Tutaj odbierz. Gramy sobie, ale nie. Dobrze, gramy. Zagraj mimo to. I teraz robimy tak, jeśli będę miał pierwsze lub drugie miejsce, to daję, że da się grać. Ale jeśli nie, no to daję, że się nie da grać. Palnik, o tak! Ja uwielbiam ten tryb. Nie wiem, jak wy widzowie, ale to jest jeden z moich ulubionych. Bo na nim można tyle gemów zdobyć. W ogóle to jest śmieszne, że to się nazywają krety. <laughs> To wygląda jak głowa bossa z Brawl Starsa.
Tutaj bijemy tego bota. Tutaj kolcik. Lecimy. Shelly! Shelly Sigma. Tutaj trzecie miejsce, tylko że ja jeszcze nie poleciałem na dużego kreta. Wypadałoby tam polecieć. Tych kretów nie będę rozwalał w sumie. Nie wiem dlaczego. Albo dobra już. No dobra. Nie wiem, dlaczego ja tych kretów nie rozwalam. Teraz przez to raczej przegram. Nie, albo jak polecę na dużego kreta tam, co jest na dole ekranu. To może się... O nie, kaiju! Wcześniej bombę. Tak, to dopiero co ten typ pokonał tego dużego kreta. On się powinien zaraz odrodzić. Teraz wjazd na chatę. O, o! I jest. I szał mam. W sumie rozwalę jeszcze ich i tutaj szelkę. I lecę na kreta. Zabiję go. Zabiję kreta. Użyję szału. Szał. I teraz pierwsze miejsce, tak? No, tak się wygrywa giery. A na początku tej gierki powiedziałem, że jeśli będę miał pierwsze lub drugie miejsce, to mówię, że się da grać. A raczej będę miał pierwsze. Tak mi się wydaje, bo tego mega kreta raczej też próbuję pokonać i go pokonam. Tego bossa jeszcze, tu będą z niego gemy. Bardzo. Tutaj kolce wyjdą. A czy wiertło? O! Mega kret, mega kret. Laser ci nic nie da, ty zginiesz. Dobra, gemy i tak wypadły. Nie, jakiś ten typ ma szał. Zaraz znowu kret tutaj przyjdzie. Będzie miał tyle samo HP, co dopiero co miał. Właśnie to jest najlepsze w tych kretach, że jak on się chowa, ten mega kretu, to mu się to HP nie odradza. Jakby mu się odradzał, to byłby <laughs> prawie niepokonalny. No. Mam. Ja odstaję od innych. Max! Weźmiemy. Raczej już tego nie przegram, nie wydaje mi się. Bo tych raczej chodzi o gemy, to mają daleko do mnie. Chyba że ktoś mnie zaatakuje. Kto będzie miał... Znaczy ja mam max. O, już weźmę. Dobra. Jeśli będę miał pierwsze miejsce, to ogłaszam, że da się grać tylko postaciami z Brawl Starsa.
Lecimy. Dobra. Nie no, S win. S win. 200 gemów mam, oni mają jakieś. O, max jeszcze pod koniec. No i winek. No i da się grać, według mnie da się. Jak chcecie, to możecie oczywiście sami przetestować. Według mnie da się grać tylko tymi postaciami, a już się będę żegnał z wami i cześć.